Poczytaj mi, prosie. Wesele karczmarki Jaguni. Wedle Olkusza, przy drodze, stała karczma, a w niej szynkowała piwo i miody szynkareczka Jagunia. Młoda była i rumiana, a tak harda i niedostępna, iż kto ją ujrzał, powiadał: Głaz z niej, a nie dziewczyna. Kilku młodych panoszów zabiegało na próżno o jej względy. To samo czynili synowie mieszczan i cechowi mistrze, a nawet kupiec Balcerek zapragnął ją pojąć za żonę. Lecz Jagunia odpalała wszystkich niemiłosiernie, mówiąc: Nie takiego będę miała męża. I szeptano cicho, iż Jaga pragnie się wydać za królewicza z Wawelu. Gościła go raz i poiła, gdy znużony łowami zatrzymał się w gospodzie na odpoczynek. A królewicz zamiast jednej nocy cały tydzień spędził w oberży, smakując w napitkach i Jagusinych ustach. A gdy potem odjechał, zostawiając jej na pamiątkę złoty pierścień, wydało się głupiej dziewce, iż jest królewną z Wawelu i posłuch się jej należy i wielkie uważanie. Śmiali się z tego ludzie i pytali: Kiedyż, Jaguś, wstąpisz na tron? A dziewka zła odpowiadała: Czekajcie, ale gdy to się stanie, pozazdrościcie mi wszyscy. I wypatrywała dziewczyna oczy, czy na krakowskim trakcie nie ukaże się wawelski królewicz, aby ją poślubić. Patrzyła jeden miesiąc, drugi, czekała od zimy do lata. Daremnie. A gdy zagwizdały wiatry styczniowe i ciemne noce rozłożyły się po świecie, cierpliwość jej przebrała miarę. Siostry zaś szydziły. Chciałybyśmy potańczyć w dniu twoich imienin na lustrzanej sali, a tu już jutro święte Agnieszki, kawaler zaś dotąd nie przyjechał. Drużkami mi będziecie, a gdy się nie wydam za królewicza, diabłu przysięgnę wierność i zostanę jego żoną. I ledwo wyrzekła te słowa, zadudniło na gościńcu i układny młodzieniec wszedł do izby. Struchlało serce w Baśce i w Marynie, precz uciekły, zostawiając siostrę sam na sam z przybyszem. W swaty przyjechałem, mościa panno, jestem posłańcem jaśnie oświeconego wojewody Boruty. Za mało mi województwa i mogę być królewną. Nie chcę zostać wojewodziną, odpowiedziała dziewczyna. Jeśli wyswatasz mnie za Lucyfera, godzę się na zamęście. Markotno było wracać posłowi z rekuzą, więc zajął tłumaczyć, jakie ją czekają zbytki i w jakim pałacu będzie panią.
Na wysokiej górze, w fioletowej chmurze stoi zamek wielki. Dach ma pozłacany i ze srebrna ściany, a z bursztynów belki. Lucyfer król, najmocniejszy ze wszystkich cesarzy, panuje nad księżycem i planetami. I w każdym kraju i na każdej gwieździe ma swojego namiestnika. Niektóre światy już mu uległy i zapchane są po brzegi jego poddanymi, a w wielu krajach można jego władztwo. Tylko w Polsce idzie diabłowi kulawo, więc kryć się musi po gąszczach i wertepach, aby stamtąd napadać na ludzi jak rzezimieszek. Ale na pewno będzie inaczej, gdy Boruta się ożeni i ustatkuje. Szaławiła jest bowiem i hulaka, aż strach pomyśleć, jaki z niego lichy namiestnik. Nie posyła żadnych dusz do piekła, kościoły się w Polsce mnożą, cnotliwych coraz więcej przybywa i diabły nie mają żadnej pociechy z Polaków. Więc Lucyfer postanowił ożenić Borutę, aby się ustatkował i dostawszy babę, więcej myślał o urzędzie niż o hulankach. Tak wymownie prawił poseł, pobrzękując kiesą ognistych dukatów, iż zmiękło na poły serce Jaguni. A gdy wysypał sznur korali, płonących jak jarzębiny, sięgła po nie dziewczyna. Lecz korale rozwiały się w mgłę za dotknięciem jej ręki, a poseł, czytając z oczu dziewczyny pragnienie posiadania bogactw, wyrzekł uśmiechnięty. Hola, mościa panno, wolne takie żarty, nie dają podarków, darmo nawet czarty. Więc powiedz panu twemu, iż go czekam i niech mnie bierze, wybełkotała na pół przytomna szynkareczka. Rozparł się Boruta w kolasie, strojny w jedwabny żupan i rysi kołpak. Cztery kartosze śmigają poprzez pola. Miotają z pyska ognistą parę, a z bicza strzela kusy, wierny pecholik wojewody. Pysk ma nieco szpetny, więc nasuwa na twarz wilczurę, a wymachując nogami cienkimi jak badyle, przyśpiewuje uciesznie. Jedzie diabeł, jedzie na swoje wesele, kontusz ma jedwabny, złotą karabelę. Hop! To koło zawadziło o granicę, aż jęknął resor, a kusy podskoczył na trzy łokcie w górę. Zaśmiał się i nucił dalej. Weźmie sobie pannę o ślicznej gębusi, szkoda, że ją w smole zaraz skąpać musi.
Deń! To karoca nachyliła się w prawo, aż gibnęł się Boruta, a kusy zarył nosem w błocie. Otarł pysk rękawem i zaśpiewał znowu. Na nockę jej nigdy od siebie nie puści, ale na dzień zamknie w piekielnej czeluści. Zit! To pojazd śmignął przez rzekę, nurzając w wodzie kusego, który nie zauważył przeszkody, składając piosenki. Parsknął pacholik z chłodu i przerażenia. Podciął karosze i stanął przed karczmą. Co to było za wesele! 300 białych kaczorów, 300 czarnych kogutów, 300 cieląt i 300 baranów zabito na ucztę weselną. Stado wołów i wieprzów padło pod nożami rzeźników. A pijatyka była tak straszna, że sam Lucyfer spadł pod stół. A diabliska potraciły rozum z opilstwa i obżarstwa. Tej pamiętnej nocy nie zbłądził żaden człowiek na bezdroże. Nikogo nie przeraził rechot diabli w pustkowiu i cicho było i spokojnie na świecie. Tylko na Łysej Górze trwały hałasy i trzęsła się ziemia od muzyki i łomotu czartowskich kopyt. A gdy diabły posnęły, przysunął się pan młody do Jaguni i przemówił najdelikatniejszym głosem. Jaguś, może byś chciała odpocząć. Tam wedle czeka nasze przybycie ustrojona komnata. A szynkareczka spoglądnęła zimno na męża i odrzekła. Nie chce mi się spać. Jaguniu, serce moje, radbym cię pocałować, szeptał czule Boruta, pochylając się nad małżonką. I byłby ją lasnął w same usta, lecz odtrąciła go Jagunia, spluwając z obrzydzeniem, gdyż przypomniała sobie pocałunki królewicza. Żachnął się piekielny wojewoda i chwycił ją w pół, chcąc siłą zmusić do całowania. Odskoczyła i okręciwszy się na pięcie rzekła: Nie chcę! Więc diabeł w perswazję, nóż obiecywać, nakłaniać, grozić, zachęcać, a Jagunia ciągle powtarzała z uporem: Nie chcę. Rozeźlił się strasznie Boruta, gdyż żadna dotąd dziewka nie stawiała mu takiego oporu i huknął, aż zagrzmiało. Musisz być posłuszna! Nie chcę, odpowiedziała Jagunia. I już świt dobrze wyjrzał na niebo, a nowożeńcy certolili się jeszcze bez ustanku. A gdy jasne wzeszło słońce, diabły w śmiech. Tłuką się ogonami po bokach i wyją z radości, że Boruta tak pokpił sprawę z dziewką. I dalej w kpiny ze swojego brata, aż go wstyd jął, zawołał Kusego i cichcem wyjechali do Łęczycy, zostawiając gości i żonę.
A diabły w radę. Co robić z Jagą? Czy wypędzić ją do karczmy, skąd przyszła? Czy porwać żywcem do piekła i usmażyć w smole? Czy też pozostawić ją na Łysej Górze? Zabierali głos najmędrsi i najuczeńsi w piśmie doktorzy i kauzeperdy i uchwalili. Nie ma rady. Jagunia jest żoną Boruty, a więc nie należy jej ani wypędzać, ani też wtrącać do piekła. Należą jej się honory i względy przystojne małżonce wysokiego dostojnika. Niech przeto pozostanie, gdzie jest. Sześciu pacholików trzeba jej dać dla posługi i otoczyć fraucymerem, aby nie robić piekłu wstydu. Może się wreszcie namyśli i zaniecha fochów. Wojewodziną jest i basta. Często przypomina sobie Boruta, że ma na Łysej Górze małżonkę, i próbuje zalotów. Dawniej, gdy był młodszy, raz w raz zjawiał się pod Łysą Górą i wzdychał. Płakał, zaklinał, tłukł łbem o głazy, ale zawsze odchodził z niczym. A teraz, gdy się postarzał, raz w rok, w rocznicę swego wesela, która przypada w imieniny Jaguni, śmiga karocą do swojej żony w nadziei, iż ją ucałuje i przyhołbi. Pędzi pojazd na przełaj po polach i drogach, a kusy trzaska z bicza i podśpiewuje żałośnie. Kłopotu nie miał diabeł mało, nigdy nie bolał go łeb, żony mu się nieraz zachciało i z czarta zrobił się kiep. Ojej! A diabelski jęk słyszeli ludzie i wcale im się serce nie kraje, lecz mówią: <laughs> Dobrze mu tak.